Cześć Wiedźmini i Wiedźminki, przed Wami kolejny odcinek, w którym zmierzymy się z tajemniczą Białą Damą, która straszy na polach w okolicach Novigradu. Czy uda nam się uwolnić pola od tej niebezpiecznej zjawy? Przekonajcie się sami. Zostawcie też po sobie ślad w postaci łapki, komentarza lub subskrypcji. A teraz przejdźmy do zadania. Okej, przyjdziemy sobie teraz do zlecenia Biała Dama. Geralt natknął się w Novigradzie na ogłoszenie oferujące nagrodę za pokonanie niejakiej Białej Damy, która straszyła na podmiejskich polach. Wiedźmin, któremu zawsze potrzebne było złoto na nową zbroję, miecz albo alchemiczne ingrediencje, przyjął zlecenie w nadziei na łatwy zarobek. Okej, zobaczmy, o co tu chodzi. Idziemy porozmawiać z wdową. Białą czy nie białą? Się okaże wszystko w trakcie. Czyżby to ona?
Witajcie, mistrzu.
Przychodzę w sprawie Białej Damy.
Taką miałam nadzieję. Tyle to moje ogłoszenie wisi, że już wyblakło na słońcu.
Jakoś mi się udało przeczytać, ale i tak potrzebuję więcej informacji.
Pytajcie, ile wlezie. Na pola i tak strach chodzić, żeby nie skończyć jak Mirko i jego banda.
Mirko i reszta?
Tacy czterej, pijaki i nic po nie. Osuszyli parę kufli i uradzili, że jak wespół białą damę przechędożą, to pójdzie w cholerę.
Romantycy.
Ale biała dama widać odrzuciła ich awanse. Ciągle leżą w polu. Ludzie boją się ich chować.
Dziwni ci romantycy. <laughs>
Biała Dama straszy na polach?
Tak, tu zaraz za chałupą, przy starej wieży. Ludzie mówią, że tam zamieszkała. To jak, wybawicie nas od niej?
No tak, ale kasa.
Najpierw porozmawiamy o nagrodzie. Dama nie zając nie ucieknie.
Biedna pani. Więc z niej może nie zadrzemy. Damy o tak?
To za dużo. Ale jak trochę zejdziecie, to się jeszcze dogadamy.
O 5.
To za dużo. Ale jak trochę zejdziecie, to się jeszcze dogadamy.
Tu wiocha niech się dorzuci jeszcze, co? Dobra, 65.
A, niech będzie. Tyle jeszcze mogę dołożyć.
Okej.
Zajmę się tym. I to skuteczniejszą metodą niż Jurny Mirko.
Dobra. Idziemy.
Strach teraz na ulicę wyjść.
Idziemy znaleźć ciała ofiar Białej Damy. Tego Mirka i chłopów. Jego kumpli. Kumpli funfli. O, tutaj są.
Cokolwiek zobaczył przed śmiercią, nieźle się wystraszył.
I mu tak zostało.
Ciało wysuszone na wiór, ślady poparzeń, robota południcy. Skóra blada, chociaż nie stracił krwi, czyli to nie wampir. Miały być cztery ciała.
Ślady są. Poszedł.
Ślady są głębokie, nierówne. Ktoś uciekał w panice na oślep.
Może jeszcze żyje. Tu. Gdzieś tu.
Powinienem przeszukać tę wieżę.
No, tu podejdź.
Ślady krwi prowadzą do piwnicy.
Uhu. Kurczę, znowu będę gdzieś tam w ciemnościach się tarzać. Tu jakiś pies. O kurczę. Dałoby się przygotować na tą południcę. Bestiariusz. Gdzie tutaj jest? Olej przeciw upiorom. Irden. Okej. Rzućmy sobie na miecz. Może ten weźmiemy? Ten nowszy. A zobaczmy, jak on się tam w boju będzie sprawował. Przeciw upiorom. Okej. I Irden. Kurde, słychać te paskudztwo. Tam na dole jeszcze? Jak ja mam się tu dostać?
Tu. Gul. Gul, gul. Gdzie dalej?
Gule ściągnęły ciało na dół, ale to nie one go zabiły. Skóra jest nienaturalnie blada i popękana. Wszystko wskazuje na to, że to południca. Unika mnie, ale jeśli zdobędę coś, co do niej należało, będzie musiała mi się ukazać.
Kurczę, myślałam, że tu już będę z nią walczyć, no ale dobra. Co tu jest? O, bandyci.
Żałujesz, że cię matka zrodziła. Czaruje! Ten skurwiel czaruje!
Tak, czaruję. Gdzie oni? Jeszcze jeden gdzieś tu biegał. Nie. Nie ma go. Dobra, wracamy się do tej kobieciny.
Witajcie, mistrzu.
Wygląda na to, że ta wasza dama to południca.
Czyli bogowie, biedna Lusia.
Ta Lusia miała brać ślub, prawda?
Tak, rodzice przyobiecali ją kowalowi z miasta. Majętny był, prawda, ale starszy niż elfie ruiny. Lusia uciekła sprzed kobierca na pole
Aha.
i podcięła sobie żyły srebrnym sztylecikiem, który dostała na zrękowiny. Czekajcie, pokażę wam. Rodzice Lusi nie chcieli go ani do grobu złożyć, ani sprzedać. Poprosili, żebym przechowała.
Potrzebuję jakiegoś osobistego przedmiotu, żeby ją wywabić i przegnać. Ten sztylet byłby akurat.
Weźcie, tylko zabijcie Lusię tak, żeby już więcej nie cierpiała.
Da się zrobić.
No tak. Południce pojawią się tylko wtedy, gdy słońce jest w zenicie.
Nie. Zenicie, czyli o 12.
Oho. Dzieje się. Medalion drży. Uj.
Graj, muzyko.
No, siedź mi w kręgu. Kurde, chodź tu do kręgu. Tu do kręgu, droga pani. O, jak zawisła mi jeszcze. Okej. Trofeum. I weźmy sobie to. I mutagen. Grabi nie potrzebujemy. Dobra. No i wygląda na to, że już zakończony. Teraz byle się teraz dostać.
Witajcie, mistrzu.
Po problemie. Możecie wrócić na pole.
Dziękuję. Proszę, to pieniądze i niech wam się szczęści. O, a we Wyzimie też z głodu zdychają?
Dziękujemy.
Końskie trupy żrą?
Nie, aż tak to chyba nie. I udało nam się pozbyć Białej Damy i uwolnić nowigradzkie pola. Teraz mieszkańcy mogą spać spokojnie. Dzięki, że byliście ze mną do końca tego odcinka. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!